Mamy dzisiaj 27 czerwca, środę. Tak patrząc po tych pszenicach dookoła, bałem się zajeżdżać na swoje, ale o dziwo, zobaczcie, Rgt Ritter tutaj jakoś się trzyma. Raz, dwa, trzy. Trzy liście zielone ma jeszcze. Trzy liście zielone. To jest na czarnoziemach. Bezorkowo po fasoli. Jakoś się jeszcze trzyma. No i zobaczcie, te trójeczka zrobiła robotę. Kłosy są zdrowiutkie. Bardzo ładnie wyglądają kłosy. No i tu jeszcze ten, tutaj na tę dwójkę była tylko ta baktotarcza, nie? Te dwójka to była tylko baktotarcza, a na tę trójkę tebukonazol i metkonazol bodajże. No. Jeszcze się jakoś trzyma. W sobotę nadają burzę jakoś, więc to jest deszcz ostatniej szansy. Kukurydza się zwija.